Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Qar, a to jest Shank 2. <clears throat> Tak, to jest moje zagrajmy, które dopiero co tam w biuletynie zapowiedziałem, że będzie ciekawy film z ciekawej gry. No i tak, to jest najnowsze moje zagrajmy, no dość odświeżoną grę. No, Boże, ja pierdolę, jaki fail. Nową grę. Kto grał w jedynkę, to na pewno im się spodoba ta. Chociaż sam nie wiem, bo tam chyba ja to zagrałem jedynie 10 minut, żeby ogarnąć sterowanie i to wszystko. Dźwięki to itp. No i co? Dobrze idzie wszystko. Gra jest niestety w angielskiej wersji, nie ma w polskiej, nie ma w ogóle żadnego spolszczenia, tak samo jak do jedynki. Gra jest w Origin, na Origina to przynajmniej kupiłem, ale ja to sobie przeniosłem na Steama, czyli grę spoza Steam, bo tak mi lepiej. No i co? Wchodzimy na kampanię, no i ja tutaj nie wiem, w ogóle o fabule ja nic nie wiem, to nie mogę wam nic opowiedzieć. No i dobra, tu mamy dwa poziomy, hard i normal. <laughs> Ja będę grał na normalnym, bo tak tu jest, że jak na przykład jest tutaj easy, jak nie ma tu easy, to znaczy, że normal to już będzie hardcore. Uah. No to co? Dobra. O, co to? Aha. Maczeta. O, to już będziemy mieć maczetę tutaj. Co to jest? Aha, mam tu jakieś zablokowane. Aha, to chyba jest ekwipunek na misję, jaką chcemy, więc tylko mamy te miecze i granaty. Aha. Aha, i taki bajer. Wow, fajne postacie można tutaj odblokować. No to co? Dajemy play! I od razu mówię, że na tym odcinku chyba będę na padzie grał, bo na klawiaturze jest dość cienko mi idzie. Przynajmniej tutaj takie dziwne sterowanie i nieprzyjemnie jest. Dobra, ja się tu uciszam.
Stop right there. Take my money. This is all I have. Huh? Look at this clown.
Okej. No tu i zaczynamy grę. Nasz piękny Shank oderwał biednemu. O! Czekajcie, bo tu jednak nie ogarnąłem sterowania. Shift. Tylko. Aha, dobra. Dark. Dobra, poziom pierwszy. Wow. Nieźle. Nie wiem czemu. Cholera. Wskaźnik ładowania tutaj mam. Ten niebieski. A chociaż tak, aha, no dobra. Nie wiem, może będzie tak lepiej. Jeśli tam będzie wam to przeszkadzać, to następnym razem będę na padzie grał. Dobra, no to jedziemy. Naprawdę fajna rzeź. Oh. Łap, łap to. Ja jeszcze nie, za dawno nie gram w jedynkę. Już nie pamiętam, jak to się kombosy fajne robiło. Ale naprawdę. Świetna gra. Graficznie, jak widzicie, ona jest taka jakby komiksowa. Czyli w ogóle nie zmieniła się prawie od jedynki. No, dla mnie to dobrze, na plus. Ponieważ ma bardzo fajny klimat. Co jest? Aha, dobra. Maczeta wtedy. Wow, pięknie. Myślę, że wam się spodoba to zagrajmy. O, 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 o! No bierz, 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 coś ja mam. Nie mogę tego podnieść. Ej, yo. Dobra. No, gin, gin, gin. Dobra, nie wiem jak go. No, dawaj, dawaj. Dawaj. Po 5 mu biorę. Dobra, już mnie to trochę denerwuje. Nie, nie ciula. Ale co to jest? No. Chcę go wziąć to. Aj, ja. Z góry, nie? Dobra, jest. Jednemu rozwaliłem już. Okej. Ja pierdzieniczę. Już mam HP, ale będę lamił w tą grę. Gin, gin, gin. Dobra, jeden padł. Ja pierniczę. Na drugim odcinku muszę ogarnąć tutaj, jak grać. W ogóle tutaj jak te kombosy fajnie robić. Jak to wziąć? No.
Aha. Jezu, mogłem maczetą. Jaki fail. Po prostu trzeba przytrzymać. Dobra. I nożykiem. Uuu, ale combo. Wow! Dobra, ale co to jest? Ja pierniczę, zapomniałem, jak się tak bierze przedmioty w ogóle. O fuck, granat! <laughs> Jaki fail. A... Pomocy. Jak to wziąć? Help me. No nie, no granat znów. Enter, shift, spacja też nie. A to i taki, dobra. Idziemy dalej. Niezły fail na początek. Co jest? Aha. Dead. O kurde, TNT. Jak to szlak? <laughs> Haha. Dobra, idziemy. Ja pierniczę, jak to się bierze. Ja. Kurde, tak to. Oha, no. W końcu. Dobra, już wziąłem. Tak to już jest, jak się nie ogarnie przed nagraniem. A, dobra. Jest, combo! O kurde, kolejny. Gin. I z maczetik weźmiemy. Wow. Gin. A. Dobrze. O cholera, ich tu jest. On też z maczetą tutaj wyskoczył. Pff. No gin, gin, gin. Co ty tu? No, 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 no dawaj, dawaj, dawaj. Uuu, oderwałem mu no, rąsie. Nie. Nóżkę, uuu, jeszcze lepiej. Ciekawe, kiedy bym mógł chodzić po ścianie, jak książę Persji. O, tutaj. Cholera, chciałem w benzynę. No ale no nic. Dobra, idziemy z tym. Chciałem wrzucić, oho. Cholera w to! No właśnie, TNT, TNT. Ale zlamiłem, wybaczcie. Co? Ja pierdolę. Boże, tak to jest, że jak pierwszy raz się odpala grę. <clears throat> Jeszcze raz.
Dobra. Gin. Zostaw mnie. No. Dobra. Shit. Dobra. Dobra. Ja nie mogę jeszcze jeden. Jezu, kiedy bym miał rewolwery? Co tutaj mamy? Aha. Spróbuję tędy. Tak, tędy chyba trzeba. O, i uwaga. Dobrze. Co jest? No, jakiegoś zakładnika. Co jest? No, no, no. Dobra. Dobra, jest. Gin. Wow. Nice. Wezmę ich tutaj. Wcisnę. O. Aha. Dobra. Wow. No gin. Ah. Idealnie. O, jakiś już jest wymagający przeciwnik. Co jest? Aha, o to chodzi, ale fajne. Idź sobie. Czemu nie ma jego życia? Nie. Yeah. O kurde, on tak wstaje hardkorowo. Co, już tyle? Dobra. Ziomuś. Chodź tu. A, to nasz ten, kierowca. Ohoho! Yeah, dobrze. A więc subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do kolejnego, drugiego odcinka. Siema. I myślę, że wam się to spodoba.